Pisze Kostrzyn? Ach, jest wpisane Krzyż, nie. Kostrzyn. Ale on nie dojedzie do Kostrzyna, bo nie ma nawet... Jak? Zameldował się R. Ujście Warty do stacji Kostrzyn. Za chwilę będzie odjeżdżał pociąg Regio, planowany odjazd godzina 12:48, który przyjechał jako Regio Ujście Warty ze stacji Poznań Główny. I tam był odjazd komunikacji. Idziemy. Odjeżdża. O. Może czemu nie jedzie? Wjeżdża opóźniony pociąg Intercity Podlasiak, a wszystkie osoby, które na niego czekały, pojechały sobie innym pociągiem. Proste. Jest Intercity Podlasiak, plus 85 minut się zameldował.
Starszy z zewnątrz, ładny nowy w środku. Wagon, warsztu nie ma. Ale chyba na tak długą trasę mogliby dać. Odjeżdża pociąg Regio Kłodawka. Poznań, Kostrzyn, Poznań Główny, 135 minut opóźnienia. Regio Kłodawka from Kostrzyn to Poznań Główny. Tutaj 135 minut opóźnienia. Jedzie ten pociąg w końcu czy nie? No jedź pan z tym. Tym cirim, cim, cirim, cim. Ten pociąg jest przeznaczony na rynek niemiecki, tak najprawdopodobniej to jest chyba ten. Myślałem, że ten, bo on tam jakiś miałem podobny i on zaczął mówić po niemiecku. Co za policjant coś po niemiecku poplał? Nie wiem dokładnie co, ale coś poplał po niemiecku. Jestem padnięty. Ale jeszcze czekam. Będzie ruch, bo się światło zmieniło. No co? Na czarne? Ale tak opóźniony przez krowy. Ciekawe, co teraz jedzie. Regio z stacji Szczecin Główny do stacji Poznań Główny. Jednym torem są pchane. Tak, jeden za drugim, na serio. I Sterwa jeszcze nie wyjedzie, bo ona chyba w tym drugim torze albo są badania czy coś. Komunikacji zastępczej nie ma. I to jest ten Regio 12:20 chyba. Nie, czy co to jest wcześniej? To jest albo 9. No tak. A, 12:47, a to chyba 9. To będzie 9 rano pewnie. Tak. Bo ujście było, włókniarz był. Nie, to będzie... No właśnie. Nie wiem, co to jest za pociągi, która planowa godzina odjazdu. Nie, to nie jest 9.
Ujście Skoszczyna to będzie. Ujście to będzie do... To jest 12:47. Nie, no bo on skąd jedzie? Szczecin Główny R87400. Nie, bo dziewiąta to jest 87300, to jest 12:47. To jest dokładnie ten pociąg. Tak. To jest dokładnie ten pociąg, co wyjechał właśnie ten Regio, ten pierwszy. I po nim chyba, ten nie wiem właśnie jak puszczą do Szczecina, chyba ten. Jeden jeszcze chyba jedzie? No tak. Dwa razy jedzie ten sam pociąg praktycznie. Chyba jako ten poprzedni, pamiętam jak to było. To jechać później, to może on jechali jak poprzedni, w sumie tak. Chyba coś po prostu wtedy było do Poznania. Wjeżdża. Co to jedzie? No ujście. To jest ten. Ujście Warty.
Krówkę może se.
Ujście Warty się było od Mokrza do Poznania odwołane. Osterwa jeszcze nie ma. To było odwołane. Z krzyżem był ładny. Do Mokrza.
Nie, co to by był za pociąg? 87403. Jest, to jest. On powinien być 12:15. Czyli to są 11 Łodzi. To jest 11:15. Nie wiem, ile opóźniony. To jest 10 chyba 15. Zobaczymy takiego pociągu. Dobra. Ja nie wiem. 15? No tak mało ludzi w miarę.